Hej, siemano, z tej strony Ronnie, witam was w kolejnym odcineczku Zostań Gwiazdą. Bardzo dobry start sezonu. Ja i teraz z Krakowem na wyjeździe. Bardzo ładnie, na Kulma lecisz tam, lecisz na Kulma, pięknie. Przyjmij, dobrze. Ale już go nie zrobił, co za słabiak. Dzięki. A, ale panie sędzio, no co to było ty? Lecimy we dwóch, no wysuń, pięknie, idealnie. Czekaj, tam na sweti ktoś. Są to wykorzystą. No ja pierdzielę, jak można tak długo się składać do tego strzału? 5 minut wcześniej, żem kliknął. Może zwolniaka, jakiś wolny, jak byłaby brama. Ja trochę bym przymierzył i byłby gol. Ja cię. No leć tam, no pięknie, no prawie idealnie, Moszników. No w końcu jest, ale się uruchomił pan Olkowski. No kończ to, kończ! No nie wykończył, no fuck you. Pięknie, pięknie. To już jest samotnie, samotnie! Tak jest! Chyba mi zaliczyło asystę, zajebiaszczo. No ba, gol. No nie, no przecież to są jakieś jajca, nie? Futbolowe jaja. To zamiast od słupka wpaść, nie, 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 bla, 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 bla. O, ja, zaliczyło mi asysta, super. Widzicie, nową fryzurka, nie wiem, czy w poprzednim odcinku też bym taką miał, ale żebym się tak wystylizował. Wylizał, że mi się, wiesz, cukier, woda i to sprawiło, że on taki fryz fajny. O, teraz z Wisełką. No, Smuda w Ekstraklasie robi furorę. Cudem <laughs> przez przypadek przegrali z Zawiszą po czerwonej kartce. No ale cóż, każdemu się może zdarzyć. A ciekawe, czy Wisła w Fifie też jest tako dobro jak w prawdziwym futbolu. Nawałka już stroi daje defensywny. To jest kwestia czasu, kiedy wpadnie gol. Już? No prawie, prawie. Można, Kulma. Dobra, zapomniał, że, ale... Juhu! Zaś asysta, <laughs> jakiego asystent, bo by się bardziej nadawał na pozycję SPO niż na atak. Ja nie wierzę w to, że taki malutki na Kulma <laughs> drobą zbudowany przepchał takiego skurczybyka roślaka. <laughs> Ja nie mogę. Pięknie na Kulma. Jezu, ale tyś to wybił, jaki Mongoł. No i karny, no ja pierdzielę, ręką zagrał, bo się pomieszali chłopaki. No i co, 1-1, Małecki czy Witkowski? Nie, Witkowski to jest słaby, cep, on tego nie obroni. Sorry, cofia słowa. <laughs> Cofia słowa, Nawałka, weź go. Zamiast Steinborsa wystawię, zajebisty. Ależ wchodzę w pole karne, ktoś zdobywa z główki bramkę dziś. Nic z tego.
Brawo! Zaraz będzie 1-1. Górą, debilu, górą, wejście są wszyscy popierdoleni. A i dalej nie umiem już zaśpiewać, bo już nie ma rymu na tych ciuli. Jest, ale fart, 10 minut, chuj doliczył. A im pokazywało dwie. Co to jest za sędziowanie? Pizda za starano kupiła mecz. Dobrze, że Górnik wygrał. No i moja asysta, prawidłowo. Zwycięstwo kolejne. Uuu, zrobił wszystkie zadanka, jak mi miło. No, co? Zaś z Legią! What the fuck? Już jest połowa sezonu. O, stary, rzeczywiście, ja pierdzielę, ale to szybko mijo, ty. Zaś pojedynek z Legią, wtedy na wyjeździe 1-1. A teraz. <laughs> Dawaj, 1-1, 1-0. O, Witkowski, jaka wspaniała interwencja! Rówecki zdobywa bramkę na 1-0. Po wspaniałej paradzie Witkowskiego. Woo! Aleś podał! Jak zajebiście grocie!
Piękne podanie. Czy to wykorzysta?
Bardzo ładnie! 1-1! Tak jest! Zawsze! Legii Warszawie mogę strzelać tyle bramek, że to jest niepojęte. Tak jest! To jest jeszcze nie koniec tego spotkania. Wprawiam w zachwyt kibiców na stadionie Ernesta Pochla. Fuck yeah! Masz, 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 masz. Tam dobrze, Mośnikow Iwan, czy nie wiem, kto tam jest. Pięknie, dwa! Jak to z woleja prawie. O, ty żartownisiu. Yeah! Oj, gnoja, fuck yeah! Choby w tamtym meczu Astis, 2-1. Zapomniał, że to jest lewonoga. Zapomniał, Jezu, jak ja marnuję setki. Ja nie mam zimnej krwi w ogóle, nie? Wpadam w pole karne, robię rozpierdol, w słupek trafiam sobie dziś. Czemu nie ma tej pierdzielonej bramki? To lecisz do tego, synku. Nie, nie, nie doleci, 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 doleci. Nie, no jakie wolne kupsko. Dobra, 1-1. Znowu tutaj mogło być całkiem inaczej. Mogliśmy wygrać to spotkanie, no ale nie daliśmy rady. Jest remisik. Szkoda, szkoda, bo chyba Legia nam ucieknie już do końca sezonu i my będziemy najwyżej na drugim miejscu. Ale to jeszcze kupa, kupa czasu. Ja zaraz styczeń i zaraz będę miał oferty transferowe wypożyczenia. Ale na tym dzisiaj zakończymy odcinek na tych trzech spotkaniach. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie moje filmiki po więcej materiałów, jeśli wam się one podobają. Cześć! I karny, no bo to jest... Alegia Kurczak! Alegia Kurczak! Ale.